A tu już mamy zrobione shift pointy. Pokażę Wam. Dwójkę ruszyliśmy odrobinę, trójkę ruszyliśmy tam o 100 obrotów do góry, żeby przełączała. No a trójkę, żeby już czwórka nie męczyła się, to o, mamy zrobiony tak. No i też nie możemy ustawić na stałe, czyli przy schodzeniu to zobaczcie, tam będzie 1430 jest ustawione. No i tak będzie, no inaczej tego nie rozwiążemy w tym samochodzie, bo to będzie, zrobi się nieprzyjemnie do jazdy, tak? No i tutaj następne biegi. To adekwatnie do tamtego. Po to chciałem nagrać, bo żebyście też rozumieli, że to nie można tak na stałe ustawić, bo później skacze między biegami. I co piątka. Wcześniej tam jak pokazywałem wam, jak nagrałem, jak ona jechała. To już jest naprawdę w tym najbardziej mikro trybie, jaki, bo ja gaz to muskam, tak? To jest ten dwulitrowe TFSI, więc co, no to tutaj siódemeczkę to już musimy chwilę pociągnąć na takim mikrogazie, to o 2050 i zaraz zmieni nam bieg. O, dokładnie, bo tak jest ustawione. I tak samo do dołu tutaj, co nie? A, to w ogóle jeszcze ma tryb żeglowania. Już nacisnę gaz, żeby nie było. No to widzicie, też zajdzie sobie 1430 i zrzuci bieg. No bo nie mogę ustawić, bo jakbyśmy ustawili wyżej, to by musiała dociągać tam nie wiadomo do jakiego. O kurczę, jeszcze widzicie, hamujemy. Co traktorek jedzie. A opony klient ma letnie, znaczy przepraszam, zimowe w lato. No i trzeba uważać. Zaraz jeszcze sobie ruszymy delikatnie, zobaczycie, trójka, no czwórka. A do dołu, tak jak mówię, nigdy nie ruszam zbytnio, bo w tych małolitrażowych silnikach to, a w dużolitrażowych tym bardziej, bo to tam ruszam raczej mapą ewentualnie od newtonometrów, że znaczy inaczej, to też się w biegach ustawia, ale zmieniam górne wartości, czyli przy dolnych, żeby zbytnio nie schodziła, ale jak potrzebuję większej ilości newtonów, to wtedy się to przestawia. No to co, będzie jeździć miło i przyjemnie tutaj. Teraz mamy, no niestety mamy ten tryb żeglowania tego. Akurat nic mi klient nie mówił. Kiedyś walczyłem z jedną skrzynią, to nie udało mi się tego znaleźć w mapie. Ale aż z ciekawości później napiszę wam ewentualnie to w podstawach, czy w tej mapie widzę. No i tyle uważam za projekt za zrobiony. Dzisiaj 3 razy to wgrywałem, tam sobie dopracowywałem te biegi, no bo każde to auto jest inne i dlatego jak robicie te auta gdzieś, gdzie wgrywają i przyjeżdżają do mnie, to później są babole, bo to ktoś tam te mapy przerzuca z jednej do drugiej, a Ja każde auto robię indywidualnie. Ja wiem, że to jest czas i to ktoś może powiedzieć, że nie zarobek, ale że tak powiem, ja do każdego indywidualnie podchodzę i też biorę pod uwagę przyjemność z jazdy. I na przykład inaczej te auta zachowują się w quattro, inaczej w napędzie naprzód, tak jak w tym przypadku. Ja uważam, że ten samochód, zresztą każdy z klientów, który ostatnio odbiera ode mnie auta, jest zadowolony. Ja każdemu tłumaczę, że jeżeli jest niezadowolony, to może przyjechać, zrobimy poprawkę, jeżeli ma jakieś tam, że tak powiem, inną wizję tego, co by chciał. Bo część ludzi przyjeżdża zupełnie zielonych, tak? Bo tylko usłyszało, że to lepiej poprawić i w ogóle i ono by chcieli zrobić i nie mają. No i każdemu tłumaczę, jak coś ci będzie nie przeszkadzać, coś, zapraszam pana, panią do tego, żeby swoje perypetie, ja wtedy wytłumaczę, o co chodzi, bo czasami ludziom się coś wydaje, nie zawsze to jest adekwatne, a w dużo przypadkach to faktycznie pojeżdżą i im się nie podoba, że chcieliby troszeczkę większą na przykład rozpiętość tego biegu, czyli ten upshift podniesiemy odrobinę więcej, downshiftu już raczej, tu to jest naprawdę minimalnie, tak te 1430 na benzynę to jest naprawdę raczej minimalnie, przy dwulitrowym dieslu, tym, przepraszam, benzynie 190 konnej, to jest takie mini, mini, bo później to jest nieprzyjemne. Ale ten upshift można podjechać, czyli tą górę, którą się będzie robiło. No i co tam więcej mam chyba opowiadać. Dajcie łapę w górę, jak się podobało, jak coś potrzebuje, to zapraszam na zmianę punktów i to zrobimy, tak? A jeżeli chcecie tam oczywiście, jak robicie, pamiętajcie, jak robicie chiptuning silnika, to w takiej 0CK czy 0CL czy w 0B5 tam troszeczkę warto pozmieniać rzeczy, jeżeli podnosicie moc auta, nie tylko shift pointy, czyli te punkty zmiany biegów, ale także warto pozmieniać parę innych rzeczy, jak się robi program w silniku, tak? Bo później te skrzynie niestety wracają na naprawę do mnie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dajcie łapę w górę.